Dzień dobry. Dnia trzeciego marca dwa tysiące szesnastego roku spotykamy się w siedzibie Spółdzielni Mieszkaniowej w Głubczycach przy ulicy Krętej numer dziesięć na wykładach w tematyce Bezpieczny Mieszkaniec. Witam Państwa bardzo serdecznie, mieszkańców przybyłych na prelekcję z zakresu tej tematyki oraz wykładowców, którzy tą tematykę będą tutaj zgłębiać z punktu widzenia teoretycznego i praktycznego. Pana z zakresu kominiarstwa, pana specjalistę, pana Czesława Kaczorowskiego. Jak również wykłady będą tutaj nam przedstawiać pan specjalista z zakresu B H P, pan Jan Górski oraz przedstawiciel Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Głubczycach, pan Waldemar Hołownia. Poproszę o zabranie głosu pana mistrza kominiarskiego, pana Czesława Kaczorowskiego.
Dzień dobry Państwu. Ja tylko jestem zawiedziony jednym faktem. Tą frekwencją. Chodzimy w tygodniu po kilku, kilku mieszkaniach, po różnych ludziach, to samo tłumaczymy. To, co było słychać tutaj. Napowietrzać mieszkanie, nie bać się świeżego powietrza. Ale tych ludzi ja nie widzę. Też by się nauczyli, też by wiedzieli, jakie jest zagrożenie. No ja nie mówię o wszystkich, ja widzę, że tu jest parę osób takich, że, że nawet czy dzisiaj byliśmy, czy wczoraj byliśmy w, te, w tych mieszkaniach. I co chcę powiedzieć? No fachowiec wypowiedział się i bardzo bym prosił, że wchodzą takie słuchy, że to kominiarze nie chcą robić, że nie interesują się tym, że ludzie się czadzą, że nawiewy są, spaliny się wracają. Zawsze my tłumaczymy, to nie jest wina kominiarza. To jest wina budynków, przewodów kominowych. Wiadomo, jakie te budynki są. Wypowiadał się, budynki wy, wy, wybudowane w latach siedemdziesiątych są tak budowane, że teraz w tych latach jest zabronione. Nie wolno takich budować. Z, z, chce pomóc nam. Bardzo dobrze, że zadeklarował się tutaj tymi kominami, tymi nasadami. Bo to musi robić fachowiec, to musi stwierdzić fachowiec, czy one się nadają, czy one się nie nadają. Do, do nas, do kominiarzy należy tylko i wyłącznie drożność przewodu kominowego, no, podłączenia do tych przewodów kominowych. Jeżeli są jakieś Zgłoszenia, że tam gdzieś dmucha. My chodzimy. Prawdę mówiąc, ja nie muszę chodzić. Bo jak ja jestem pewny, że komin był sprawdzany, że on jest drożny, to nie jest wina tego, że tam w kominie coś jest, tylko jest wina napowietrzania tych, tych mieszkań. Tutaj bardzo fajnie się wypowiedział ten rzeczoznawca, że pierwsze, co ludzi nie, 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 nie truje, to jest te świeże powietrze i trzeba je dopuszczać. To nie wiem, co jeszcze powiedzieć, no tak było jasno wypowiedziane przez pana rzeczoznawcę, że no za bardzo nie mam dużo do powiedzenia, bo bym się powtarzał. Ja bym radził, tak jak tutaj, zastanowić się nad tymi nawie- nawietrzakami w tych oknach. Bo to, że jeden zamontuje, czy drugi, przy takich kominach zbiorczych jak te są, to nic nie da. Tak jak się wypowiadał, tak jak mówił. Chcieliśmy robić jedno doświadczenie na jednej klatce na Klasztornej. Już była zgoda. Chcieliśmy taką jedną klatkę doświadczalną zrobić. Właśnie zamontować we wszystkich mieszkaniach te nawietrzaki, te nawiewniki, jak to mówią. Już wszystko było nagrane, już firma była nagrana, nagrana. Jedna osoba się nie zgodziła, no i to zaprzestaliśmy tego, bo to muszą być wszyscy. Nie tam dwie czy trzy osoby, rodziny, mieszkania, tylko to musi być wszyscy. Dobrze, że ten, ten, ten wykład tutaj był i nie wiem, pani prezes by musiała też pomyśleć nad tym, może by w jakiś sposób znaleźć, jakichś ludzi zachęcić do montażu tych nawiewników. Bo to jest, jak tutaj mówił, dziewięćdziesiąt parę procent
Proszę Państwa, ja też uczestniczę w różnego rodzaju przeglądach.
przyczyn.
Chodzimy do mieszkań razem tutaj z panem mistrzem kominiarstwa, panem Czesławem Kaczorowskim i w większości, można nawet powiedzieć w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, gdzie się przychodzi do mieszkania, wszystko jest pozamykane. Naprawdę, pozamykane są wszystkie szczelnie okna. Pozamykane są łącznie y, też kratki wentylacyjne. I dopiero jak się przychodzi, podchodzi się, rozszczelnia się tylko, robi się tą mikroszczelinę i naprawdę ciąg kominowy wraca. Dlatego Państwo macie wszystko pozamykane i to jest główny błąd. Ze względu na to, że to jest tendencja y, od lat, bo wiadomo, kiedyś były nieszczelne drzwi, nieszczelne okna. Każdy był przyzwyczajony do tego, że jak jest zimno, to wszystko zamykamy, uszczelniamy, żeby było ciepło. Sytuacja się teraz odmieniła ze względu na to, że są powymieniane wnęki okienne, są nowe okna, powymieniane są drzwi i jeżeli nie dopuścimy tego powietrza do lokalu mieszkalnego, tworzy się nam nawiew do środka. Czyli mamy ten nawiew do mieszkania i dzieje się tak, że są kominy wyziębione, Tak jak tutaj było mówione, kiedyś paliła się ta świeczka i ta świeczka ogrzewała komin wentylacyjny i wiadomo było, że ten ciąg był na zewnątrz. Teraz te urządzenia są innego typu, tak? Automatyczne jest odpalanie tych piecyków gazowych i ten komin jest zimny i wiadomo, że mamy nawiew do środka. Zechcemy tutaj skorzystać z biegłego sądowego, z jego opinii, co by on nasz zasób zlustrował, sprawdził prawidłowość tych przewodów wentylacyjnych, przewodów kominowych. W razie jakiejś tam nieprawidłowości będziemy mieli zalecenia i będziemy wiedzieli, jak faktycznie się do tego odnieść i co zrobić, żeby poprawić tutaj te problemy. Problemy się zwłaszcza nasilają, tak jak tu było wspominane, gdzie są niskie temperatury. Jak są niskie temperatury, wtedy jest nawiew do środka i dzieje się nawet tak, że na kratkach wentylacyjnych, które są zamknięte, bo mieszkańcy takie zdjęcia do mnie przynosili, jest normalnie są sople rodu, jest zamarznięta nawet cała klatka wentylacyjna, poprzemarzane są całe kominy wentylacyjne. Dlatego dopóki nie będą rozszczelniane pomieszczenia, dopóki nie będą montowane te nawiewniki, no będzie tak, a nie inaczej. Proszę Państwa, ja tutaj zaprosiłam też przedstawicieli, którzy zajmują się bezpośrednio dystrybucją i produkcją nawiewników. Za chwilę nam panowie tutaj zaprezentują, na czym to polega. Tak? Pan też jeszcze mówił, że ma jakąś prezentację multimedialną. To za chwilę Państwa tutaj poprosimy o prezentację, o to, żeby nam wytłumaczyli działanie tych urządzeń. Czyli serdeczne podziękowania dla mistrza kominiarskiego pana Czesława Kaczarowskiego za wygłoszenie wykładu na sympozjum Bezpieczny Mieszkaniec, które odbyło się dnia trzeciego marca dwa tysiące szesnastego roku w siedzibie Spółdzielni Mieszkaniowej w Głubczycach. Czyli co by pan miał od nas taką małą pamiątkę, także dziękujemy najmocniej. Proszę bardzo. Dziękuję panu ślicznie. Dziękuję. <laughs> Dziękuję. Pan Maciej Janicki nam zaprezentuje działanie nawiewników.
Tutaj pani prezes przedstawiła mnie, Maciej Janicki, A R Eko Wentylacja. Tutaj z panem Dariuszem z firmy Skorpion. No, zaprezentujemy Państwu ja teorię pod względem nawiewników, elementów doprowadzających powietrze, a pan Dariusz pod względem montażu, w jaki sposób jest to montowane w oknach istniejących, też żeby nie było, nie było wątpliwości. Proszę Państwa, ten efekt na pewno Państwo znacie, widzieliście, czyli zaparowane, zaparowane szyby e, i zawilgocenia na... Nie, nie zdarza się to u Państwa? A piecyk? No, to wyjaśniał już tutaj głębiej pan, pan Jerzy, także to wymaga ekspertyzy i opinii z jego strony. Ja tylko tu opowiem o, o doprowadzeniu powietrza i o tym, w jaki sposób tutaj działa wentylacja.
Tak jak pan Jerzy wspominał, wentylacja jest to ciągła i zorganizowana wymiana powietrza. Także nie możemy tutaj mówić o tym, że jeżeli rozszczelniamy okno raz na pół godziny czy raz na pół dnia, różnie w zależności od, od potrzeb, to nam zapewnia wentylację. Wentylacja musi być przez cały czas. Także te urządzenia nawiewne, tak naprawdę znane od lat osiemdziesiątych w Europie Zachodniej, u nas dopiero weszły w momencie, kiedy pojawił się problem z ciągami zwrotnymi, z zagrzybieniami y, mieszkań. U Państwa w zasobach głównie jest wentylacja grawitacyjna, czyli niewspomagana żadnymi urządzeniami mechanicznymi. Są jeszcze dwa rodzaje wentylacji. Wentylacja mechaniczna, czyli wspomagana wentylatorem, i rodzaj wentylacji, który jest od kilku lat stosowany na terenie Polski, czyli wentylacja hybrydowa. Na przewodach wentylacyjnych, ale i również spalinowych jest możliwość zamontowania odpowiedniej klasy urządzeń wspomagających elektrycznych, wentylatorów. Tutaj przykład działania wentylacji grawitacyjnej, to o czym mówił pan Jerzy. I przykład wentylacji wspomaganej wentylatorami na, na dachu. I tutaj krótki film ilustrujący, w jaki sposób powietrze przepływa poprzez nawiewniki, kratki wywiewne. Tu akurat w przypadku wentylacji wyciągowej i wentylator. Jeszcze raz może puścimy. Nawiewnik wpuszcza do pomieszczenia, jak Państwo widzą, u góry pomieszczenia. Powietrze przepływa przez wszystkie pomieszczenia i jest usuwane poprzez kratkę. I w skrócie to, co, to, co zostało już powiedziane, yy, najważniejsze zasady wentylacji, czyli doprowadzone powietrze, tyle ile chcemy usunąć powietrza, tyle musimy doprowadzić i działanie wentylacji w sposób ciągły. To jest podstawowa rzecz w, w działaniu. Trzy kolejne punkty to doprowadzenie powietrza, czyli nawiewniki, jego przepływ, czyli kratki w drzwiach łazienkowych, to o czym wspominał pan Jerzy, i usunięcie przez sprawne i drożne przewody wentylacyjne. I przechodząc do, do clou programu, jakie mamy rodzaje nawiewników? Mamy możliwość zamontowania nawiewników w oknach, istniejących oknach P C V lub w ścianie. W zależności od potrzeb, od możliwości montuje się w, albo właśnie w oknach, albo, albo w ścianach.
Tutaj przykład nawiewnika higrosterowanego, czyli sterowanego poziomem wilgoci w pomieszczeniu. Nie wiem, czy Państwo się z czymś takim już spotkali, z określeniem higrosterowany, czyli zależnym od poziomu wilgoci w pomieszczeniu. Każdy z nas, oddychając, gotując, piorąc, wydziela pewne ilości, pewne ilości pary wodnej. W związku z tym tutaj firma w latach osiemdziesiątych ubiegłego wieku wpadła na pomysł wykorzystania tej wilgoci do sterowania tymi elementami. Za chwileczkę pokażę, w jaki sposób to się, to się odbywa. Dobrze? To już postaram się bez, bez mikrofonu pokazać. Może troszkę łatwiej będzie. Tutaj na dole Państwo zobaczycie, bo zaraz puszczę ten element w obieg, jest żółta taśma poliamidowa. I ona jak materiał w praniu, jeżeli jest wilgotno, zaczyna się rozszerzać i uchyla przepustnicę, i uchyla przepustnicę, która jest w tym miejscu i otwiera ją, doprowadzając powietrze. Jeżeli poziom wilgoci maleje, przepustnica się przymyka i e, nawiewnik jest przymykany. Dzieje się to po to, żeby nie nagromadzić tej pary wodnej w pomieszczeniu, żeby ona się nie wykraplała na oknach, e, żeby była usuwana. Także też proszę zobaczyć, w jaki sposób to wygląda. To jest oczywiście element pokazowy przeźroczysty. W rzeczywistości jest on biały albo kolorowy pod kolor, pod kolor okna. Także tutaj te elementy, te elementy doprowadzają powietrze do, do pomieszczeń u góry pomieszczenia. To jest bardzo, bardzo istotne, u góry pomieszczenia. Proszę zwrócić uwagę tutaj na, na obrazie wyświetlonym. One powinny mieć odpowiednie otwory wykonane pod, pod każdy z nawiewników. Nie wolno wykonać pojedynczych otworów pod, pod nawiewnik. Tak, od tej strony to jest element wewnątrz pomieszczenia. Czerp-, to jest akurat nawiewnik, a czerpnia jest, czerpnia jest na zewnątrz. To jest element, który jest na zewnątrz. Także za chwilkę go zaprezentujemy, pokażemy, w jaki sposób to wygląda na, na oknie.
Tutaj widzicie Państwo teraz w przekroju, jak to jest zamontowane na oknie. Tak to wygląda, także nie uszkadzamy okna P C V. Jeżeli firma montująca na przykład okna Państwu powie, że utracicie Państwo gwarancję, to montaż tych nawiewników nie uszkadza pod żadnym pozorem konstrukcji okna. Tylko tu też będę musiał podejść na moment, żeby to wytłumaczyć. Okno P C V i w ościeżnicy, w tym elemencie, to powiedzmy, że cieniem pokażę, i w skrzydle, o, dziękuję bardzo, i w ościeżnicy, w tym elemencie zamontowanym w murze i w skrzydle ma elementy stalowe. Te elementy stalowe, one tworzą konstrukcję okna P C V. My ich nie niszczymy, nie frezujemy przez nie, tylko frezujemy przez elementy niekonstrukcyjne, przez samo tworzywo. Tutaj zaraz pan Darek pokaże, w jaki sposób to jest wykonywane, żeby nie było okno uszkodzone. Tutaj jest przykład nawiewnika higrosterowanego. Nie wiem, czy jest konieczny mikrofon? Czy Państwo dobrze słyszycie? <laughs> Eee, tutaj jest przykład nawiewnika higrosterowanego, czyli tak jak mówiłem, w pełni automatycznego w zależności od e, ilości wilgoci w pomieszczeniu. Czyli Państwo po prostu nie zajmujecie się tematem, on sobie sam e, odczuwa, ile e, jest wilgoci w pomieszczeniu i otwiera się bądź zamyka samoczynnie. Jest oczywiście możliwość jego ręcznego zamknięcia, bądź akurat w przypadku tego nawiewnika ręcznego otwarcia. Oprócz w pełni automatycznych nawiewników są również nawiewniki ciśnieniowe. Proste urządzenia. Darku, jak mógłbyś pokazać tu ciebie?
Niech pan również jeszcze na samym wstępie powie okna P C V, czy również dotyczy to okien drewnianych?
Ale drewnianych, nowoczesnych.
No, ze sklejki już robione według tych zasad takich.
Nowoczesnych. Tak, czyli po prostu z wkładem szybowym, nie skręcanych, takich jak były kiedyś, czy skrzynkowych już otwieranych. Ale żebyśmy uściślili, to w tych nowoczesnych oknach drewnianych też to można wykonać.
I Państwo robicie też.
Tak. Tutaj kolega robi.
Czyli rozumiemy i P C V, i drewno wchodzimy.
Dokładnie. I w aluminium też, ale w ostateczności z tym, że w drewnie i w P C V również możemy to wykonać.
Dobrze, to może przejdźmy dalej. Tutaj akurat jest przykład innego, innego nawiewnika. I też zawsze uprzedzam, jeżeli Państwo zamawiacie okna, bądź ktoś chce Państwu zamontować okna, kto jest nieprzeszkolony, żeby zwrócić uwagę na otwory, na otwory, które są pod nawiewnikami. Żeby tutaj pod tym elementem, który będzie u Państwa w oknie, nie było takich pojedynczych otworków nawierconych. To można wyrzucić w ogóle, to są wydane pieniądze w błoto. Tu musi być ciągły otwór bądź trzy ciągłe otwory w zależności od typu i rodzaju nawiewnika. Także w ten sposób, w ten sposób to wygląda. Oczywiście te elementy mogą być w różnych kolorach w zależności od, od potrzeb, od kolorystyki okna, czy z jednej strony białej, szare. No również mamy możliwości pomalowania na kolory realu, także jak ktoś ma zielone bądź czerwone, takowe też, takowe też są. E, bądź czarne, tak. Jest też możliwość montażu nawiewnika w ścianie, o tym wspominałem. Niektóre spółdzielnie przy termomodernizacji, czyli docieplaniu budynków, nie chcąc wchodzić do, do pomieszczeń i montować u lokatorów, wykonują odwierty na zewnątrz i montują tego typu, tego typu nawiewniki od zewnątrz, a u lokatora jest tylko montaż samego, samego urządzenia wewnętrznego, czyli samego, samego nawiewnika wewnątrz.
Z klatki schodowej też?
E, nie, z klatki schodowej nie powinno się dostarczać powietrza do, do, do pomieszczeń. Robiliśmy takie próby. Właśnie, była taka próba robiona lata temu, e, dwa tysiące bodajże pierwszy bądź drugi rok, ale tutaj sanepid wkroczył i są dwa powody, dla których nie powinno się dostarczać powietrza z klatki schodowej. Po pierwsze, jest to powietrze zużyte. To nie jest powietrze już świeże, no bo klatkę schodową ileś osób przechodzi w ciągu godziny. A po drugie jest hałas, przenikanie hałasu zarówno z klatki schodowej do mieszkania, jak i z mieszkania do klatki schodowej. Także dwa aspekty, nie mówiąc oczywiście o przeciwpożarowym, który, którego nie dotykam. Przykład montażu nawiewnika w ścianie, tak on wygląda wewnątrz w pomieszczeniu. No i proszę Państwa, tak naprawdę to już tylko koniec. Na koniec chciałem tylko pokazać, w jaki sposób można zepsuć, zepsuć montaż nawiewnika. Na Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, czyli na wyższej uczelni, zamontowano nawiewniki nie u góry okna, tylko na dole. Pierwszy błąd. A dwa, zamiast ciągłych otworów były pojedyncze otworki.
Efekt był tego taki, że tutaj na, e, na parapecie były wykroplenia, po prostu wylewała się para wodna. Przykład ode mnie, to powiem z osiedla, w którym mieszkam, mieszkam w Piekarach Śląskich prywatnie. Proszę bardzo, nawiewnik odwrotnie zamontowany, nowy budynek oddany. Co się stało? Lokatorzy zaczęli się uskarżać, że jest napływ, zbyt duży napływ zimnego powietrza. Jeżeli my odwrócimy teraz nawiewnik do góry nogami, to zimne powietrze spłynie w dół i po zimnej szybie będzie nam momentalnie schodziło, a my będziemy mieć odczucie chłodu. Także nawiew musi być zawsze do góry pomieszczenia. To są techniczne rzeczy, ale na przykład Państwo możecie mieć gdzieś już nawiewniki zamontowane. Ktoś może mieć i może mieć, może mieć ten, ten problem. No i to, o czym wspominał pan, pan Jerzy, czyli kratki, wentylatory łazienkowe absolutnie zakazane przy gazowych podgrzewaczach wody. Tego, tego nie wolno, nie wolno zamontować, czy yy, źle zamontowane nasady na dachu. To wszystko może zepsuć całokształt wentylacji. Proszę? Gęsto nasad, no i trochę nieprzemyślane rozwiązanie, także to nie powinno... Proszę? To akurat było zrobione bliżej Krakowa, to zdjęcie, także... <laughs> Nie, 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 to nie w Piekarach, to było bliżej Krakowa. Dobrze, proszę Państwa, teraz zapraszam Państwa tutaj na pokaz e, przez pana Darka, w jaki sposób montowany jest nawiewnik w oknie istniejącym. Można podejść.
Wobec powyższego oznaczamy miejsce montażu. dziewięćdziesiąt dziewięć, czterdzieści pięć i pół, tak. O, nawet mi tutaj fajnie. Tak jest. One mają po piętnaście, nie?
Najpierw wymierzamy, wymierzamy otworowanie. Po czternaście. Może całego montażu nie będziemy robić.
Nie, no tylko tak pokażemy.
Pokażemy, w jaki sposób się wkłada.
Tutaj już akurat.
A jak jest, a jak jest szyba w oknie, tak pan to założy.
Pytanie zasadnicze właśnie, niech pan...
E, to jest, to jest od ramy. To tak jakbyśmy na...
Ale niech pan, ale niech pan robi tak, jakby szyba była.
Nie, nie, to, to jest rama, to jest rama.
To jest rama, to jest rama okienna, która jest...
Bo pan przez ramę przepuszcza.
Tak, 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 tak.
Nie, nie w skrzydle.
Nie, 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 nie. To wtedy, wtedy byśmy to montowali na odwrót. Pokażę i tak, i tak.
Chodzi tylko o to, w jaki sposób, jakie są urządzenia. Że to nie jest wiertarka.
Urządzenia.
O, to tak zwana prywata.
Sprawdzamy, czy tutaj nam nic nie, nie koliduje.
Otwór, otwór wychodzi praktycznie jak, jak fabryczny.
Nie uszkadzając ani szyby, ani... Proszę, proszę sobie tutaj zobaczyć.